Hej widzowie, z tej strony Ender. Dzisiaj zagramy w taki ciekawy fangame FNAF, The Return to Abomination. Zapraszam do oglądania. A więc to będzie źle zrobiony, w sensie źle śmieszny można nawet powiedzieć, fangame FNAF. Znalazłem go na Game Jolcie, tak jak resztę fangame'ów. I mamy FNAFa 2, tylko że rozwalonego. To jest Withered Freddy, to jest Withered Bonnie, to jest Withered Chica, to jest Withered <laughs> Foxy, który wygląda bardzo dziwnie. Tu jest Toy Freddy rozwalony, tu jest Toy Bonnie rozwalony, tu jest Toy Chica, tu jest maglownica, tutaj jest Balloon Śmieć, tutaj jest Puppet, tutaj jest Golden Freddy, tutaj jest Shadow Freddy, tutaj jest Springtrap, tutaj jest Mystery, jak Mystery Box. Tu mamy Funtime Freddy, nie wiem, co tu robi, Baby, Ballora, Funtime Foxy, Ennard. I mamy jeszcze jumpscary. Możemy sprawdzić. Tylko boję się, że będą z dźwiękiem. Dlatego sobie ściszę słuchawki na wszelki wypadek. Są z dźwiękiem, to bardzo głośnym. Dobra, mamy Freddy'ego. Mamy Bonniego. Mamy Chikę. Foxy'ego. To i Fred, dlaczego one są tak słabo wycięte? Dlaczego one są tak słabo wycięte? Kto to robił? Nikt na to nie odpowie. Mamy Baby, Ballora, Funtime Foxy, Ennard. <laughs> I ten Ennard jeszcze. Dobra, dobra. Dobra, bierzemy dalej. Ja mam małe problemy. Mamy start, noc szóstą i mamy w ekstracji noc siódmą. Dużo tego jest. Nie wiem, czy to ogarnie. Ile nocy? Zacznijmy sobie może od trzeciej. Później zobaczymy tą najgorszą, jak zginę. Co tam się odwala. Ciekawe, jak one działają w ogóle. Rozpikselowany napis. Toxic? A, bo to tak działa. Jak się zapala światełka? Gdzie jest zapalacz do światełek? Czy mam patrzeć po prostu w wenty? Kamera broken.
Hello?
O nie, escape'em wyszłem! <laughs> A co się stało? Naładowała się? Toxic się naładował? Aha. Zapomniałem. Jaki end, jaki game over screen.
Uuu. Noc piąta. Noc piąta. Nie wiem, jak w to grać. Totalnie nie wiem. Idź, typie. No co jest? Zmrugałem na niego. Ewidentnie coś tu jest nie tak z tą grą. Ewidentnie. Wyczułam, że jest coś ewidentnie nie tak z tą grą. Ja mam tak ją cicho ustawioną, bo te jumpscary są takie. Jej. Czyli ten działa na maskę, ten z Golden Freddy. Are you ready for Golden Freddy? Yeah. A nie ma wytłumaczone nigdzie, jak działają. Ja muszę po tym ekranie tak jeździć myszką.
Hi.
No co jest? Dobra, nie, to nie działa. Może noc szósta? Ale pytanie, czy to będzie cały czas to samo? Nie. Co to jest? Springtrap. Co to było za wprowadzenie? To jest co? Co jest? Czy jest możliwe, że tutaj będą... Tylko będzie Springtrap teraz? Nie wiem, jakby to miało działać. Czy kto będzie? Będzie Mystery? Mystery Box z McDonalda? Dalej nie wiem, jak się świeci na boki. Czy co my mamy robić? My tu robimy coś w ogóle? No, założyłem. Nie, bo już myślałem, że coś się zbagowało, bo założyłem maskę i nagle mi zdjęło tą maskę. Ale coś tutaj jest... V-Sync dziwnie działa. Bo w ogóle nie ma. Najlepsze jest to, że ja cały czas mogę świecić. Nie mam baterii, ja świecę i robię 1000 rzeczy innych naraz. I to działa.
Ja pierdzielę, ale czepanie dupy tutaj jest. I wszyscy na maskę działają. Nikt nie działa na światłość. Tak będzie lepiej. Co ja zrobiłem? Założyłem jednocześnie maskę i kamerę, jakim cudem? Coś się chyba zbagowało. Mnie trochę niepokoi. Znalazłem buga, mogę ładować marionetkę, będąc w tym. Tutaj. Dobra, po prostu mam mieć wciśnięte przyciski i nie muszę nic robić, widzowie. Nie muszę w ogóle kamery odpalać. I tak się da przejść tą grę. Ja pierdzielę. Naprawdę jest słaba. Nie no, ale to wolno leci ten czas. Ale oni działają tak, jakby byli jakoś zaprogramowani, że najpierw idzie ten Freddy, musi najpierw ten z Golden, a później idzie fioletowy. Typ wygląda, jakby szedł do piekła. Jakby go coś ściągało od dołu. Czy ten Mystery Box mnie atakuje? Bo ja za chwilę będę automatycznie klikanie. Naprawdę cegłę położę na tą myszkę i będzie klikać. Najlepszy sposób na przejście gry, by the way. Tylko palec mnie już boli. Muszę patrzeć na ten walony pasek. Dobra, dwa za jednym zamachem. To niedobrze, jak się sumują na siebie. Bo ta maska ma tą walony toxic. Kto wymyślił, żeby robić toxic do maski? <laughs> Jak ja to przechodzę, to jest najlepsze.
Najlepsze to, że tutaj jest jak jest wszystko czerwono-niebieskie, a ten korytarz jest szary. Już nie mogę wciągnąć przez chwilę maski. To jest poładowane. Naprawdę, ale... Zawsze nie jaramy. Przypadkowo odkryłem baga. Widzicie, ty, świat nowela. No typie. Zawsze w było to dziwne, że linii po prostu są krzywe w niektórych są tak jakby niektóre do góry, niektóre na dole. Zawsze się zastanawiam, dlaczego tak jest. No i Skybox! Został w mojej kuchni! Nie, to nie jakiś zestaw nie, to nie jest happy coś tam. Happy mystery, happy mystery. Szczęśliwy, szczęśliwy, szczęśliwy zagadki, nie wiadomo. Mystery takie, takie mroczne, nie wiadome. Mroczny box. Mroczny McDonald's, happy mroczny. Happy soul. Odwalam, dobra, ale nie odwalam. Ja to czuję. Jak chciałem to zobaczyć świecę, odblaski się różni odblaskowe, jak się odblasku. Ja nie wiem, czy to działanie odblaski, ale dobra. Mam czas. Jest 6 AM, dałem radę, widzowie. Nie, dobra, nie mogę maski założyć, to dobrze zrobione. Będzie coś po napisach? Dawaj coś fajnego. Jakiś congratulation może? Przed napisami był... A, to fajnie. Po to ja robiłem szóstą noc. To co, widzowie, noc siódma? Baby! Mogę ruszać się? Nie. Co się dzieje? <laughs> Michael, co ci się stało? Gdzie jest Ennard, który miałeś żygać? To jest. To był ten Purple Guy? Czy to był Michael po wylewie? Dokonanym przez Scoopera. Energy Just Charge. A, mamy ładować. I co z tego, że mamy ładować? O, tak.
Się stresuję. Tu muszę przejść. Jest! Udało się! Będzie jakaś scena po napisach? Bo to była przecież siódma noc, ostatnia. Weź coś daj. Typie. I? Jest coś. Co się dzieje? <laughs> Baby gościa. William, what? <laughs> Baby jumpscarowała Williama. Oczywiście. Michaela, przepraszam, nie Williama. Się daje dalej. A, Enter. Kto by pomyślał? William, what? It's a dream? Well, this is a relief. Znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania, question mark, question mark. Really, Mr. Afton? What? Ja pierdzielę. Super gra, naprawdę. Szczerze, postarali się. Dawno nie widziałem takiej gry. Patrz, tutaj na screenie wygląda normalnie, fajnie wygląda, spoko. No jest zwykły NR. A jumpscare? Jumpscare to jest render. Ja pierdzielę, ale on jest głośny. I teraz miałem dopiero słuchawki mocniej i teraz usłyszałem, jaki on jest głośny. Będę musiał wam w montażu ściszyć. Widzowie, więc to by było na tyle. To było The Return to Abomination. Super gra, naprawdę polecam. Polecam zagrać z całą rodziną. Zapraszam do subowania, lajkowania. Pa.